Hej, hej, siemanko wszystkim, tu Geerkoto, witam ponownie na Watcher of Realms. Dzisiaj sobie zrobimy krótki, informacyjny odcinek, co się zmieniło w ciągu ostatniego tygodnia. E, pewnie kosmetykę zauważyliście, ale jest jedna bardzo istotna wiadomość. Oczywiście Void Rift wystartował i to sobie zrobimy osobno. E, na, na razie nie miałem czasu, znaczy miałem czas się tym zająć, ale brakuje mi, żeby Void można było zacząć w ogóle konkretnie, trzeba mieć naprawdę jednego dobrego tanka, przynajmniej jednego, jak nie dwóch. I jestem w trakcie robienia jednego, ale teraz bardziej istotna rzecz. Do tej, do tej pory, jeżeli z kimkolwiek rozmawiałem, kto zaczynał grę, polecałem, żeby, żeby zrobić sobie, żeby skupić się na fuzji i zrobić sobie Teowina, bo jest naprawdę porządnym gościem, żeby pomógł, ale to wszystko się zmieniło od tego, kiedy dodali abominację do mm, Abomination do zestawu i teraz to jest niesamowity koleś i jak tylko, jeśli tylko macie właśnie tych tutaj składowych, to pierwsza rzecz, którą bym wam polecał, bo akurat Akurat ani Harpun, ani Demon nie, nie prezentują sobie nic specjalnego, więc można ich spoko poświęcić. Abominacja będzie dla was rewelacyjnym dodatkiem do konta, pomina, pomi, nie, nie pomijając oczywiście, oczywiście tego, że jest legendą. Te jego skille są naprawdę, naprawdę porządne i przyda wam się szczególnie na farmieniu, na farmieniu ekwipunku. No zresztą pewnie we wszystkich innych, innych też tak. Tam, gdzie mamy duże, duże zagęszczenie wrogów, czyli na, fal, na, na, na falach, czyli na, czyli na, na jakiejkolwiek farmie giru, tam gdzie mamy biegi, no i oczywiście jeżeli robimy teraz i prawdopodobnie też na tym Void Rifcie, jeszcze nawet nie, nawet nie jestem pewien o co, na, czy będzie potrzebny na Białej Wieży, ale to się zorientujemy. Ivory Tower. Okej, okay. To teraz omówimy sobie szybko skille jego. Ja, ja, ja byłem na tyle, na tyle farta jakoś wcześniej, że udało mi się go złapać, yy, także go mam, ale co nie znaczy, że będę pomijał tą fuzję, bo yy, naprawdę jest ciężko o, o kamienie ze skillami, więc zrobię sobie fuzję po to, żeby ulepszyć, yy, ulepszyć jego jeden z podstawowych skilli. Zresztą zobaczycie, dochodzi tutaj już po pierwszej, po, przy pierwszym ulepszeniu, przy pierwszym przebudzeniu mamy, mamy wzmocnienie skilla i atak ładowany nie tylko powoduje podpalenie, ale stunuje, więc będzie super do kontroli fal właśnie i do kontroli dużej ilości mobów. Dobra, a teraz sobie omówimy jego skille, czyli co jest w nim fa- takiego fajnego. Przede wszystkim to, że naprawdę potrafi wy- wykręcić mocny damage i niby w teorii jest, jest bohaterem, który atakuje pojedyncze cele, ale to wszystko się zmienia właśnie wraz z atakiem. Czyli mamy pierwszy sto dwadzieścia procent obrażenia jednego przeciwnika, ale piętnaście procent szans, czyli kurczę, średnio co szósty atak, że będzie atak ładowany, który robi sto dwadzieścia procent obrażeń wszystkim, wszystkim przeciwnikom w zasięgu. I to się wydaje, a dobra, to jest koleś, który walczy wręcz, więc zasięg nie jest, nie jest żaden specjalny. Tak, tylko że jego pasywka zwiększa jego zasięg. <laughs> I teraz dobra, zaczniemy sobie tutaj drugi. Tutaj Blood of Agony. E, Za ka-, co, co trzeci raz, kiedy otrzyma damage, zwię-, zwiększa jego atak, prędko-, zwiększa jego prędkość ataku i obrażenia o trzy procent i potrafi się na-, nałożyć dziesięć razy i pozostaje, czyli to już nie spadnie. Jeżeli on tam dostanie, czy tam, czy tam przestanie bić, czy nie będzie mieli mobów, nie będzie żadnego wystudzenia, po prostu jego, jego atak i, i prędkość ataku jest wzmocniona na, na forever. I teraz mamy jego ulti. Jego ulti automatycznie odpala się po dwudziestu pięciu sekundach, zwiększa jego H P o pięćdziesiąt procent, zwiększa jego atak, za-, zasięg, zasięg ataku i obniża ilość obrażeń fizycznych, które dostaje o trzydzieści procent. Atakuje wszystkich przeciwników w zasięgu, dwu-, po, po dwu-, w zasięgu, który sięga teraz tym powiększonym dwukrotnie i każdy ma szansę, każdy powoduje sześćdziesiąt pięć procent o-, obrażeń A O E i powoduje podpalenie na dwie sekundy. I właśnie tutaj będziemy mieli wzmocnienie tego, to, tego podstawowego ataku jeszcze o stun. I teraz to podpalenie zostaje, tak to zostaje na, na dwie sekundy, jeżeli będzie, jeżeli ktokolwiek, yy, jeżeli odpali się na przeciwniku dwukrotnie, wtedy zostaje i już w ogóle nie gaśnie i cały czas pali, nie? Także jeżeli mamy jakikolwiek bonus z podpalenia wynikający z artefaktu, czy z biżuterii, czy z innej synergii z, bo-, z innym bohaterem, to to już mamy wtedy na stałe. No i właśnie tutaj mamy pasywkę, tak, przyspieszenie i trzecie mamy, kiedy stracimy, kiedy nasze H P spadnie do poniżej połowy, wtedy odpala się nietykalność na pięć sekund od, i automatycznie odnawia sobie trzydzieści procent H P i to może być odnawiane co pięćdziesiąt pięć sekund jednorazowo, czyli prak-, prawie że, prawie że co minutę, tylko że ten czas się skraca o pięć sekund jeszcze, jeżeli się odpali jego ulti, czyli w zasadzie mamy co pięćdziesiąt sekund, no bo ulti mamy co dwadzieścia pięć, tak automatycznie, czyli dwukrotnie w ciągu minuty, czyli to nam się skraca. Jak widać, tutaj będzie można jeszcze skille podenchantować, ja nie mam porobionych na maksa, po prostu nie mam jeszcze tych szki-, tych, tyle, tyle tych książek, do, tyle tych kryształów, e, do, do skilli dla Lego bohaterów, e, więc jeszcze chwilę to potrwa, ale właśnie wzmocnienie tego jego ataku wynikające z przebudzenia będzie bardzo fajnym dodatkiem do tego, żeby, i cieszę się, że to jest na górze od razu, czyli dochodzi jeszcze stun do podpalenia. E, dlatego będę śmigał po tą, e, po tą, po tą fuzję. E, no bo naprawdę, naprawdę przyda się wszędzie tam, gdzie jest teraz ciężko i zakładam, że jeżeli nie macie, e, dobrego walczącego bohatera wręcz, to, to sklepanie abominacji to będzie, to, to powinien być was, być was, e, priorytet, bo wasz priorytet, bo naprawdę zmieni wam kurczę oblicze gry. I jeszcze raz, przy-, tutaj jest demon, e, zobaczmy go sobie, nic, nic specjalnego w tym, mm, w tym kolesiu na razie nie ma. Jedyne to, tak, także on, i on ma dosyć, dosyć niszowy jest, także jak zamiast trzymać, no widzicie, nawet go nie, nie expi ani nic. Więc teraz będzie dobry powód, żeby go wyszkolić. Miałem parę kopii Vortexa, no a Vortex akurat jest przydatny, o tu jest harpun i akurat jest to tutaj zrobiony. Jak on nie, nie ma nic sobie specjalnego, więc jest super, że, że je-, można z tego, <laughs> z tego gościa zrobić coś, coś właściwego. Oczywiście Vortex jest super healerem, więc teraz jeśli jakąkolwiek kopię jego złapę, to zamiast robić następne przebudzenie, to po prostu wezmę i sobie wklepę w abominację, bo tutaj zdążyłem wrzucić jego kopię. Rage Regen tutaj będzie następny i dopiero tutaj zwiększenie, e, zwiększenie jego. Na, także najpierw abominacja, a później dopiero będę jakiekolwiek kopie Vortexa miał, to będę sobie wrzucał. Także taka, taka fajna rzecz, naprawdę. Dopóki się nie odpaliła ta fuzja z, z Abomination, to nie widziałem w ogóle do tej pory, żebyśmy mogli składać, oprócz tych oczywiście e, z fragmentów, e, z, z, z fragmentów, z, e, z shardów, więc zdobywanych na eventach. Więc jak tylko macie tych bohaterów doklepanych, te kopie, które są wymagane, to rzućcie wszystko inne i składajcie sobie abominację, jeżeli nie macie, nie macie jeszcze gościa w swoich, w swoich szeregach, bo naprawdę będzie warto go maksować i, i używać wszędzie tam, gdzie jest ciężko, bo potrafi naprawdę przyjąć dosyć dużo obrażeń, sam się leczy i przy okazji do, do, dołożyć, dołożyć sporo od siebie. No i oczywiście, jeżeli uda się nam zrobić teraz, jeżeli tylko uda mi się zrobić, sprawdzę go, jeżeli uda mi się zrobić jego kopię, zobaczę, jak ten stun działa i czy ma jakiś zwiększony zasięg, czy nie, i czy naprawdę przyda się na farmieniu, szczególnie, szczególnie na, na Gear jeden, kiedy mamy tutaj te fale, bo, bo naprawdę jest ciężko się tam utrzymać. Dobra, to był Geerkoto, do zobaczenia. Zrobimy sobie jakiś dłuższy strumek czy coś, albo dłuższy odcinek, jak będę, jak będę walczył w, w Voidzie. Mówię, teraz muszę popracować nad tankiem, na razie jest na czterdziestym trzecim levelu, trzeba zrobić przynajmniej pięćdziesiąty minimum, a jak nie wyżej. I jak widzicie kasowo <laughs> enchantowanie czerwonych przedmiotów naprawdę pożera masę, masę forsy, więc chwilowo mi na tym zejdzie. Dobra, trzymajcie się, hej.